Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Banishers Ghosts of the New Eden. Okej, mamy za zadanie znaleźć drogę do wiatraka. Spójrzmy więc jeszcze, zobaczmy sobie, czyli tak, kroniki jeszcze tutaj mamy dosyć dużo. Czyli co najmniej 4 zadania, ok. Przejdźmy jeszcze sobie do mapki. Tutaj mamy się udać, czyli przeniesiemy się. Pobiegniemy sobie tędy. Prawdopodobnie dojdzie do jakiegoś starcia po drodze. Górą, tak, górą, dobra. Zawsze zapominam, żeby sobie poza nagraniem gdzieś tam posprawdzać, jakich surowców mi potrzeba do ulepszania naszej postaci. Ale to jest nieważne i tak nie jest trudno. Co trzeba przyznać. Poziom bardzo trudny, ale tak naprawdę nie jest trudno. Na początku było dosyć trudno, jak nasza postać jeszcze była słabo ulepszona. Teraz mamy ewolucję również. Ok. Czyli możemy sobie coś wybrać. Skok aktywuje atak obszarowy, zadając obrażenia duchowe. Ok. Sparowanie ataku odnawia 10 punktów zdrowia. O! To weźmiemy. Dobra. Teraz przeniesiemy się. Ok, czyli mamy tutaj wiatrak.
Looks derelict. Is he really inside?
No tak, oczywiście gdzieś są.
Something's here.
Hidden.
Coś schowane. A no jest rzeczywiście, dla Antei. Okej, teraz musimy poszukać drogi lub tego amuletu do zniszczenia. Walka? No okej, dobra, szybko się uporamy z przeciwnikiem.
Try this on.
Bum! Uciekłeś? Nie na długo. Złapmy go. Okej. Dobra, nic tu nie ma. To, co dla nas jednak ważne, gdzieś ten amulet jest ukryty.
Ghost wards. I cannot manifest.
Słyszę też znajdźkę. Tam.
I can't help you.
Na razie nie, tak. O, właśnie.
I'm at your side again.
No i pięknie.
Off we go then.
Co my tu mamy? Mamy tam iść? Ale najpierw może... Aha, nie ma nawet co przeszukać tak naprawdę. Tu nic nie ma. Tu jest jeszcze jakieś przejście.
Something's concealed.
I coś tutaj jest. Okej, jedyna możliwość to użyć tutaj dźwignię.
Guess we're not going that way.
There should be a way up here.
Aha. Przejście powinno być. Tylko gdzie? Jak tam się dostać? Jakoś te schody trzeba opuścić. Aha. Aha. Mamy dwie drogi. Zobaczmy, co tutaj najpierw. Skrzynia. No dobra, wróćmy i idziemy dalej na górę. Tu jest wejście, ale najpierw przejdźmy na drugą stronę. Co my tu mamy? Skrzynię. A zaraz była jakaś szpara. Czy nie trzeba w coś strzelić? Nie.
What hides here in the dark? Come out, come out.
Pierwszy symbol. Rysunek symbolu wiedźmy. Nieskuteczny. Być może w połączeniu z innym symbolem, aby podwoić efekt. Drugi symbol. Rysunek symbolu demonologa. Absolutna porażka. Trzeci symbol. Rysunek symbolu innego demonologa. Działa, ale ledwo. Czwarty symbol. Rysunek 1 i 3 symbolu są połączone i nowy symbol jest zakreślony. Może spróbować tego. Jakby jakiś kod. Próba przetłumaczenia rytuału pomniejszej paligenezy na potoczny język.
Deja vu.
He tried his hand at several translations.
Notatka Etienne Rouleta. 5 września 1690 roku. Nie pomyliłem się co do ukrytego potencjału w tym regionie. Całun między Aralu a naszym światem jest tu szczególnie cienki i dlatego sprzyja pojawieniu się wyłomów. Szalona ambicja prokterów jeszcze bardziej osłabiła już istniejącą kruchość. Biedni amatorzy teraz będą skazani na wieczne męki. Jednak dzięki ich wysiłkom będą mogli zdobyć ogromną wiedzę o Aralu i odnieść sukces tam, gdzie wszyscy pozostali zawiedli. Poprosiłem o pomoc syna Haskiela, który w przeciwieństwie do swojego głupiego ojca ma potencjał i dlatego może mi się bardzo przydać. Razem możemy osiągnąć wielkie rzeczy.
This Roulet lad seems dangerous.
His apprentice seems to be following him down the same path.
Okej, wszędzie mamy jakieś ślady, mnóstwo śladów. Księga mniejszych i większych stworzeń.
So, what are you hiding in here, evil spawn?
O, może będzie boss.
Glancing at the original writing, Lammy's work was poor. No wonder the ritual he spawned for Caleb from those botched words of power went wrong.
10 czerwca 1695 roku. Nie mogę dłużej czekać. Ojciec może głosić kazania lub włóczyć się po mieście ze swoimi radnymi. Ani słowa nie uratują tych ludzi. Mamy moc i obowiązek działać, a nie kulić się ze strachu o naszą reputację. Ale ojciec zawsze obawiał się utraty reputacji, do tego stopnia, że porzucił swoje rzemiosło, pozostawiając mnie, bym uczył się go w tajemnicy. Wstyd, jeśli mój ojciec nie będzie działać, to ja to zrobię.
He doesn't speak ill of his dad.
No i działał, no i działał, rzeczywiście. Pragnął władzy.
Did he seek power? Was he hoping to step out of his father's shadow?
If he did, he went the wrong way about it. We need to get to the top floor. Bet we'll find something.
Tak, tak, ale jeszcze nie skończyliśmy.
Niedokończony amulet przeciwko duchom.
More ghost wards. Someone was being extra careful.
Okej. Znowu możemy drugą stronę, więc sprawdźmy najpierw. Ale tutaj wyżej, a co będzie tutaj? A, zeskoczyłem. No nie.
More corrupted ivy. Red, come look.
Zaraz. Najpierw tutaj podziałamy. O, proszę, jakiś amulet. Koszt punktów energii duchowej objawień jest zmniejszony o 50%, ale obrażenia otrzymywane... Nie interesuje mnie coś takiego. No dobra, więc zobaczmy teraz tak. Tutaj jest, tak, tutaj. I gdzie jeszcze? Tylko w tych dwóch miejscach? Nie zdążyłem.
I admit, I'm enjoying the target practice.
Like you need it.
Okej, jeszcze tutaj mamy mnóstwo przedmiotów, jak widać.
Should be useful.
Korba do wiatraka. 6 września 1638 roku nadchodzi wreszcie ten dzień. Wkrótce nasz zapał zostanie nagrodzony największym darem. Zebraliśmy się razem i przygotowujemy rytuał. Etiel i Anton mają wiele do omówienia między sobą. Nie obchodzi mnie to. Życie wieczne wzywa.
That book, again.
The Agrippa. That's not good. Not good at all.
Okej.
What level of not good are we talking about exactly?
Przedmiot związany z zadaniem.
This book promises eternal life, but the promise is a trap. Let's hope it hasn't been used.
Tego brakowało, tak?
It's just a lift. Why is this mechanism so complex?
More magic muckery. Not necromancy, though.
Test 17. Obiekt natychmiast wyczuł moją obecność. Uwaga, zioła nie mają szczególnego wpływu na zmysł. Test 18. Znowu się powiodło, ale wydaje się, że udało się go oszukać na kilka sekund. Uwaga, czy może to mieć związek z użytym przeze mnie materiałem organicznym? Będę musiał to sprawdzić. Test 19. Niejednoznaczny wynik. Może i jestem w stanie go oszukać, ale jeśli podejdę bliżej, zaczyna się denerwować. Uwaga, spróbować z amuletem przeciwko duchom, aby zwiększyć efekt. Test 20. Niewystarczające wyniki. Składniki są właściwe. Może to kwestia symboli. Test 21. Nadal nie działa zgodnie z oczekiwaniami. Test 22. Wpadłem na coś. Myślę, że wkrótce będzie gotowe.
He tried to hide his presence from something dangerous.
Ok, i tutaj mamy użyć tą korbę.
Something related to the Agrippa.
The lift should work now.
No i dobra. Załatwiliśmy
All this is more serious than we thought. I'm apprehensive.
to, co trzeba tutaj zrobić.
Not just because we're going underground.
We'll be careful. We don't know what Lammy was up to, and the signs are not encouraging.
Co my tu mamy? O!
You know, I could get to like it underground.
A, w drugą stronę.
The darkness, the gloom, the cool air.
Really?
No, not really. Not at all.
Co to za przyjemny dźwięk?
There's Bob.
A co tam się dzieje?
Another soul used as a guardian.
O. No tak, nie ma innej drogi. Więc musimy zbadać tą jaskinię. No, zbliżamy się do tego czegoś. Okej, mam walkę z bossem. Walka nie jest najłatwiejsza.
Blasted pest!
Kurde, no. Po parę dosłownie serii.
Stand fast. It's almost done.
Okej.
You got this, man. You're on your own here, Red.
Która jeszcze żyje?
Trouble's about.
Time to leave the shit.
Ta jeszcze.
Almost there. Careful!
Nie to. Czekaj. No jest ich tutaj strasznie dużo.
Time to end this monstrosity.
Udało się.
When all this is over, I might retire.
You'd miss it. You know you would.
Aha, to dopiero przejście się odblokowało.
Red, come see this.
Tutaj coś mamy.
Dead animals, again. Different symbols and magic. Seems they were used as bait. Is this how we got through the Sorrow's vigilance?
More efficient than cannon powder.
Okej, musimy do wyłomu teraz wejść.
So, here we are.
I suppose now we step into the void.
Suppose we do.
No dobra, do otchłani.
Dark rituals, void breach, general weirdness.
Zakończenie zadania. No dobra, skoro zadanie zostało zakończone w tym momencie, ja również sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.